Pytać, co nowego Związku Podhalan. Właśnie, bardzo proszę.
Właśnie 40. festiwal na Góralską Nutę. 40 lat wielkiego festiwalu tam za wielką... No, ja się boję, ja się boję.
Będziemy to wycinać, proszę się nie martwić. Dobrze.
40 lat festiwalu na Góralską Nutę to już wielka historia. No i tu też muszę zdradzić, że mamy takie zwane znaczki festiwalowe, gdzie tutaj właśnie rodzina, przypomnij sobie mi, kto te znaczki robił, Makowski, okej?
Makowski, Gąsienica Makowski, tak.
Makowski, Gąsienica Makowski, rodzina wykonywała te znaczki, bo nie tylko dla nas, ale też festiwal Ziem Górskich w Zakopanem i te znaczki się powtarzają, ale przyznam się szczerze, że brakują mi dwa znaczki festiwalowe. No i Bartuś mi tu, godą Bartek, sukoj tańce i myślę, że do festiwalu skompletuję te znaczki festiwalowe, gdzie pokaże się właśnie tą historię tego festiwalu w tych znaczkach. Nie każdy zachował te znaczki gdzieś, nie miał takiego sentymentu do tego, żeby to zachować, bo wielu ludzi je otrzymało, bo to przecież jest w setkach, teraz w tysiącach to się produkuje.
Tak.
I naprawdę jest to kawał wielkiej historii i na pewno szykujemy się też do bankietu takiego oficjalnego, żeby właśnie tych instruktorów.
I to już będzie właśnie przy festiwalu ten bankiet?
Tak, bankiet będzie tydzień przed festiwalem. Festiwal jest 11-12 listopada, a bankiet będzie tydzień wcześniej.
Listopada, tak.
To nie wiem, jak ta data wychodzi, po prostu 11, to jest 5 listopada wychodzi, czy 4, coś takiego, nie?
Aha. Tak, tak.
Także też będziemy tutaj chcieli jako zarząd docenić tych wszystkich kierowników, instruktorów, którzy poświęcili swój ten czas na to, co by wychować to młode pokolenie ludzi, którzy już nawet w tej chwili są instruktorami, bo naprawdę jest wiele młodych osób, które już tych maluczkich, takich 4-5 roków już im pokazują kroki, jak mają tańczyć, także jest to wielki wkład pracy tutaj, no ale i też są muzykanci, gdzie szkółki muzyczne tutaj ten, no, do tej pory się utrzymała tutaj szkółka Pawlikowskich chyba najdłużej, ten i w tej chwili Władysław Pawlikowski z rodziną, takie tradycje rodzinne po prostu, bo to rodzina Pawlikowskich, my mówimy na nich, oni tu jako muzykanci chyba no, w tej chwili działają, tylko jedyna szkółka taką, którą się pokazuje i jest, i to jako zespół Gronik, nie?
Tak.
Także tutaj też wielkie podziękowanie właśnie dla nich, bo naprawdę te dzieci musi ktoś poświęcić ten czas, pokazać, nauczyć, także naprawdę jest czym się pochwalić, bo jednak ta kultura i tradycja tam za wielką wodą kwitnie.
No jasne. Zbliża się też chyba najpoważniejszy jubileusz Związku Podhalan w Ameryce. Coraz bliżej do niego, prawda?
Tak, tak, 95 lat Związku Podhalan Północnej Ameryki.
No to już naprawdę kupa czasu.
To jest kupa czasu i kupa ludzi, powiem, bo kilka pokoleń, wiadomo, no zaczynamy od tych najważniejszych, no prezesi, każdy prezes coś po sobie pozostawił, jeden więcej, drugi mniej, nie ujmując nikomu, bo jednak to ten czas, który poświęcają ludzie, którzy z nimi w zarządach byli, wiceprezesi, wiceprezeski, Sekretarze, skarbnicy.
To jest kilka pokoleń, jakby nie było. Tak.
To jest każdego czas, gdzie poświęcają właśnie charytatywnie dla Związku Podhalan i dzisiaj z perspektywy czasu można na to spojrzeć, że jednak to są ludzie twardzi. No bo wychowani jesteśmy nasze pokolenie.
Twardzi jak skała.
Tak, <laughs> co chciał powiedzieć, ale dobrze, żeś mi podpowiedział. Twardzi jak skała, mocny jak holny, tak, także to
Tak jest, tak jest. Pan prezes nawiązuje do książki Bartka Jureckiego z jego zdjęciami, która rzeczywiście tu na Podhalu zrobiła dużo szumu, bo piękne portrety, ale nie wiem, czy wiesz, że bardzo dużo osób już niestety z tej książki odeszło.
no oczywiście.
No to jest nienaturalna rzecz, no.
No nie jest, nie jest.
Niestety odchodzą, ale fajnie, że się udało tych ludzi jeszcze pokazać. Nawiązując jeszcze do książki, w każdym z tych, w tej książce jest pięknie opisana, taki portret opisany przez dziennikarzy tygodnika. Tacy są górale i tutaj się absolutnie zgadzam. To są bardzo, bardzo zawsze i słyną z tego, że są twardzi, no bo też jest życie w górach nie jest łatwe, prawda? Więc tutaj trzeba było zawsze jednak do tej trudnej pracy w warunkach górskich trzeba było odpowiednich ludzi i ludzie po prostu od dziecka się tutaj hartowali.
No oczywiście, że tak, bo nawet ta ziem, która była tu uprawiana, to była jedna z najgorszych klasyfikacji ziem, a i warunki atmosferyczne, i to wszystko po prostu, to wszystko właśnie po prostu też dawało taką egzystencję życia, jako była, czyli ta przede wszystkim no, ta owca, która była, ta nasza prawdziwa górska owca, którą zanikła rasa po prostu, tak, jeszcze gdziekolwiek można zobaczyć tą naszą rasę, to była najbardziej taką stabilną, bo ona szła, nie była duża, czyli była stabilna, jeżeli szła w pole w górę, nie przewróciła się, nie zrobiła sobie krzywdy, a już takie większe zwierzę to po prostu nie dawało tego no ale ta owca dawała życie, dawała ubrania, tak, dawała skórę, dawała wszystko, tak?
Tak, tak. Oczywiście.
To, czyli ta owca dawała życie i egzystencję właśnie dawniej z Syćkim tutaj na Podholu, bo to była najważniejszą częścią.
Absolutnie. Tak, absolutnie, absolutnie. Panie prezesie, życie w Ameryce też nie jest łatwe, bo to jest tak, że to jest też pogoń za tym, żeby przetrwać. Kolejne pokolenia przecież, które gdzieś tam od początku XX wieku płynęły tym Batorem najpierw gdzieś do Ameryki, jakie to było trudne, jakie to było trudne i jakie to było wyzwanie, ile rodzin podzielonych, bo tutaj ktoś zostawał, czekał, wyjeżdżał i tak dalej, no to jest, na pewno się to też odbiło na charakterze górali. No dzisiaj jest zupełnie inny świat. Dzisiaj można sobie wskoczyć do samolotu, przylecieć paręnaście godzin i jesteś Zakopanem i siedzisz w kawiarni Tygodnika Podhalańskiego i jutro wracasz i jesteś i siedzisz sobie w restauracji na Archer w domu Podhalan i jesz pierogi, <laughs> prawda?
W Zakopanem.
Więc ten świat, tak, ten świat jest zupełnie, zupełnie się nie pozmienił i zmienił.
Też tak można, też tak można.
Bardzo serdecznie mi było i miło przywitać pana prezesa tutaj w Zakopanem. Zapraszamy częściej, jak tylko pan będzie tylko tutaj docierał do nas, to będzie nam miło.
Ja też dziękuję. No ja myślę, ostatnim razem byłem i <laughs> jednak nie dotrzymałem słowa, tym razem nie chciałem podpaść, co by mnie tygodnik nie skrytykował.
No, tak. Ale no jasne.
<laughs>
Ale widzieliśmy się też niedawno, bo byliśmy na paradzie trzeciomajowej w Chicago i tam też mieliśmy okazję porozmawiać. Popatrzcie, jakiego mamy fajnego, przyjemnego prezesa Związku Podhalan w Ameryce.
Nie taki fajny, bo jak się zazłości, to też.
Fajny, fajny. <laughs> Fajny, wesoły, miły. Także wszystkiego dobrego panu życzę i też życzę dużo, dużo satysfakcji z pracy na stanowisku prezesa Związku Podhalan.
<laughs> Dziękuję.
No i gratuluję jeszcze raz na koniec tytułu Harnasia.
No wielkie Bóg zapłać, pozdrawiam wszystkich, kto tam nas ogląda, słucha, także kochani, trzymajcie się, jak byście przyjechali do Chicago, na pewno telefon znajdziecie, bo przecież dzisiaj te media są takie, zapraszam, kto się chce spotkać. Powiem szczerze, tutaj gdziekolwiek bym nie szedł, to jestem rozpoznawalny, <laughs> ja ciężko przyjść od kiedy, ale no jest niestety, no, ludzie mnie znają, po prostu jest to dobre, bo wtedy kontakty się, jest jedny, lepszy jest kontakt po prostu tutaj z tym, z ludźmi, którzy mieszkają tu na stałe na Podhalu i jest łączność wtedy właśnie z ludźmi, którzy są w Chicago, a trzeba podkreślić, że jednak ludzie, którzy wyjechali za tym chlebem do tego Chicago, tego chleba kapeckie tu przywieźli na Podhale i go widać. Także to trzeba podkreślić, że ta emigracja nie była taka, że to było coś złego, bo na pewno dużo dobrego wprowadziło, bo jednak Podhale podniosło to bardzo wysoko przez to, że ludzie emigrowali do tak bogatego kraju.
No pewnie, no pewnie.
Dzisiaj to się życie kapeckie wyrównuje, także jednak życie tak samo jest tu drogie, tak samo w Chicago jest drogie, no ale jednak te więzi zostają, trzeba powracać do korzeni, bo tego się nam nie trzeba wstydzić.
Tak.
I tego życzę właśnie każdemu, co by się nie wstydził swoich korzeni, przyznawał się, że jest Polakiem, czy jest góralem, czy kujawiakiem, czy krakowiakiem, bo to trzeba mówić już o wszystkich Polakach, bo jednak naród polski, jeżeli trzeba, to jest zawsze razem.
No, no. Ale jak pan prezes już mówi o tych dudkach i o tych dolarach, to jak się przyjeżdżało dawniej, pamięta pan, z Ameryki tu, to trzeba po te 20 dolarów porozdawać po rodzinie każdemu, a dzisiaj to się po ile rozdaje?
Dzisiaj Nie ma czasu, także dzisiaj to jak ino się odwiedzi rodzinę, to już wiem się, że to jest już wystarczająco.
<laughs> Nie wiem, ale rzeczywiście ja nawiązuję do tych 20 dolarów, bo tutaj my to pamiętamy ten czas, kiedy jak już ktoś przyjechał, to zawsze te 20 dolarów wyjął i dał, a nie swoim bliskim.
A resztę...
Natomiast rzeczywiście no, zmieniły się czasy. <laughs> 20 dolarów już nikogo nie satysfakcjonuje.
Jurku, ale Jurku, ja pamiętam czasy 70. lata, jak przyjechała mojego taty mamy siostra, która była w Stanach, bo po wojnie miała okazję wyjechać, bo jednak byli rodzeni w Stanach.
Aha.
Czyli ta emigracja po prostu była, ludzie, dziadki, pradziadki przyjechali tutaj na Podhale, dzieci, które miały okazję, wróciły z powrotem i ta emigracja była taki back and forth, tak, że tam i z powrotem.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Czyli to jest historyczne po prostu, bo jest to do ukomentowania te sytuacje.
No oczywiście.
I na pewno widzisz, z tego powodu ci powiem o te dolary. W 79 roku, jak ja dostałem, przyniosłem tam w koszyku parę grzybów i dostałem jednego dolara, no to słuchaj, to był bogaty.
No tak, słuchaj, no przecież w Peweksie, pamiętasz, były takie Peweksy, miejsca, gdzie się za dolary kupowało.
Nie, to było 60 centów była, no nie będę mówił co.
<laughs> Ja wiem właśnie. A guma do żucia Donalda.
To były centy, centy były i jak, słuchaj, za dolara była taka radość, że naprawdę, a tych dolarków zostawiła kilka, jak zostawiła kilka tych dolarków, to naprawdę człowiek się cieszył, że po prostu miał tego dolara.
<laughs> Ale radość była. No, ale ile domów powstało,
Tak, tak.
człowiek wyjeżdżał na 2-3 lata, wracał i dom stawiał, prawda? Takie były czasy.
A no to już później lata 80., jak już po stanie wojennym, to już później się działo, nie, jakby już.
Tak. Ale panie prezesie, dolar coś spada teraz, tak już na koniec.
No kurde, taki, powiem, że no <laughs>
No, poniżej 4 złotych.
nie wiem czemu, ale
Nie wiem, czy pan dobrą moment wybrał na przyjazd w góry.
to nie będę narzekał, bo po prostu nie ma co narzekać, a sytuacja jest taka, jak jest, a nie wiem, a może po prostu też, że Polska jest bardzo atrakcyjnym państwem, wiadomo, przyjeżdżają turyści też z obcokrajowcy, może specjalnie zaniżone kursy, żeby po prostu okres, że
Mhm. To też jest taki okres, tak, że dużo ludzi zjeżdża i tego dolara dużo tutaj jest może. To też jest.
tak, ja to tak myślę, że na pewno zawsze go daje, że na święta pójdzie do góry. Także każdy, kto tam dostał w kopertce na urodziny, to trzymał przed świętami.
No, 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 no.
Wiem, jak to było, set i rozmieniał w kantorze, albo pod Orbisem, albo w Nowym Targu, ten rozmieniał przed świętami, bo wtedy trzeba było jakąś szynkę kupić na święta, te czasy były te.
No, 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 no. Tak było. A.
A dziś szynka leży na półce w sklepie i
No. Ale też myśmy też bardziej dbali o to jedzenie. Nie wiem, czy pan prezes się zgodzi ze mną, ale nie kupowało się wtedy Tak dużo jedzenia nie marnowało się wtedy, prawda?
Nie.
Dzisiaj się strasznie dużo jedzenia marnuje na świecie.
Jurku, ja pamiętam czasy, kluskę mama ugotowała, z jednej miski my jedli.
To jest problem.
Dzisiaj ja mówię naszym dzieciom, moim dzieciom mówię, ten no mówią, no jak my tak mogli jeść z jednej miski?
Tak. Nie chcą wierzyć.
Ja mówię, tak, bo macie wszystkiego dosyć, także te czasy my zażyli i doceniamy to lepsze życie w tej chwili, bo naprawdę warto było dosyć takich czasów, po prostu, że niczego nam nie brakuje, każdego jest stać na to, żeby po prostu sobie kupił kawałek szynki czy czegokolwiek.
Tak. Tak. No ale oczywiście.
Dzisiaj samochodu mamy, popatrzeć tutaj, na każdej oborze 2-3 samochody stoją, nie? Przecież dawniej jeden samochód na wsi, dwa samochody, jeden telefon, to było po prostu cud jakiś, a dzisiaj?
Tak. No jeszcze na ten telefon się czekało 25 lat, prawda?
No to już później, ale był jeden telefon u sekretarza partii, czy sołtysa, czy kogokolwiek, no bo takie były czasy i nie okłamujmy się, takie były czasy i my to pamiętamy a dzisiaj to już wielka historia.
Tak, tak. Słuchaj, my się tutaj szykujemy w takim razie na zakupy w Ameryce. Jak dolar spadnie tak do 2 złotych, to ruszamy do was <laughs> pokupować od was jakąś elektronikę
Mhm. To też warto.
w Best Buyu. Ja pamiętam ten taki moment, w którym dolar, pamiętasz?
Warto, warto.
Nie wiem, to było parę ładnych lat temu, 2,5 złotego kosztował i wtedy nagle Polacy zaczęli jeździć na zakupy do Chicago.
No. Tak, było tak.
To było coś niesamowitego zupełnie.
Ja znam osobiście ludzi, którzy po prostu przyjeżdżali, zabierali sprzęt nawet do budowy, koparki, spychacze, cokolwiek.
Tak. No tak, bo się opłacało.
Opłacało się nawet i oni co opłacali i opłacało się i tak wychodzili na swoje po prostu, tak.
I tak wychodzili na swoje. No, no, no.
Zabierali dwie koparki, inwestowali, przywieźli tutaj, co opłacili, na miejscu sprzedali, już się im pokryło po prostu przywóz tej drugiej, no i to wszystko tak grało.
No, czyli trzymamy kciuki, żeby dolar szedł w dół?
Niech no zostanie przy tych czterech, no to tako średnia cena, żeby nikomu nie było zol, że trafił w złym momencie, niech zostanie przy czterech, a tu się przyjeżdża po to, że po prostu jednak poczuć jednak to powietrze, bo naprawdę jest inkse.
<laughs> Nie, ja żartuję, żartuję. Oczywiście.
Powiem, że bardzo dobrze się mi śpi tutaj, człowiek kilka godzin jest wyspany, jest jednak inne powietrze, nie ma tego takiego zdecydowanie świeże powietrze, ostre, także człowiek jest wypoczęty, niezmęczony, także jest dobrze.
Zdecydowanie, tak. Wracajcie do domu szczęśliwie. Dziękuję bardzo.
No, ja również pozdrawiam.
Dzięki.